Pierwsze to jest obszar takich, nazwijmy, zagwozdek, wyborów, decyzji, że mamy dużo możliwości, mamy szerokie pole i chcemy znaleźć najlepsze rozwiązanie dla nas w zgodzie z nami. To jest taki pierwszy obszar, żeby nie robić po ciemku, żeby nie być w takim kołowrotku myśli, tak, że my jesteśmy cały czas, gonimy te same myśli. Jesteśmy w tak zwanym już takim tunelu myślowym. To jest taki jeden obszar, tak, żeby poszerzyć tą perspektywę, pogłębić, zobaczyć inne możliwości. Później też taki obszar, nazwijmy, kiedy zostajemy wprowadzeni do nowego środowiska. To może być nowy kraj, nowe stanowisko, nowa stanowisko, rola, nowa profesja i tak dalej, coś nowego, gdzie właśnie jesteśmy tam na świeczniku albo potrzebujemy szybko się wdrożyć. I tutaj metafora tej szklarni, tak, żeby w tym momencie, kiedy to jest dosyć trudny moment, potrzebujemy zaadoptować się i stać się bardziej mocną tą rośliną, tak, żeby ta róża pięknie się rozwinęła, róża możliwości i to dotyczy jak i młodych liderów, takich doświadczonych na przykład liderów, liderek, albo bardzo często to jest takie, na przykład przynajmniej ja pracuję z ludźmi, którzy przyspieszają. Na przykład Scale-up dostaje drugą rundę finansowania. I to są bardzo szybkie obroty i nie ma tam czasu i możliwości na to, żeby rozkminiać, wymyślać koło na nowo, tak. Tam trzeba znajdywać najlepsze rozwiązanie i być w maksimum swoich możliwości. Więc to jest taki pierwszy obszar, nazwijmy, coachingowy. A drugi jest już taki o wiele głębszy. Tutaj głównie są ludzie, którzy już bardzo wiele rzeczy osiągnęli. Z tak zwanego social acceptable, że uważa się w społeczeństwie, że są bardzo już wysoko, że taki successful success, wiecie, że po prostu, że są idealni i żyją takie cudowne życie. I też często bardzo dużo osób od nich jest zależne, dlatego ci ludzie często Nie mają dostępu do prawdy, tak zwana samotność lidera to też się nazywa, kiedy wszyscy mówią, że niby wszystko fajnie i ci ludzie grają pewną rolę, że wszystko jest po prostu super, ale bardzo często są albo już wypaleni, albo są na krawędzi i rano wybierają codziennie jakieś maski, tak, zakładają na siebie, że taki właśnie, jak powiedziałam, ten successful success, a w środku często jest pustka, czarna dziura i nie wiadomo, co z tym robić. I wiedzą w środku bardziej lub mniej, że grają jakieś cudze życie, że są właśnie oklejeni tymi plastrami. I to jest bardzo straszne, żeby poodklejać te plastry, tak, bo nie wiadomo, co się wydarzy, jak ten słoń w ławce porcelany, tak chyba się mówi, że też boją się stać w całą swoją na przykład moc, pokazać swoją prawdziwą twarz, bo boją się, że wszystko się rozwali dookoła, tak, że pokładana rodzina, pokładany biznes albo jakieś takie życie typowe, tak, z tą właśnie zależnością, że bardzo dużo ludzi od nich zależy i jest taki strach, że dobra, to może będę tak właśnie zostawiał wszystko jak jest. Tylko często to nie działa, tak? Jeżeli coś w nas się rodzi, ta prawda w nas mówi, że to nie jest zgodne z nami, to jeżeli tam, często daję taką metaforę, jak gotuje się coś pod pokrywką, tak, i nie zdejmujemy, to w pewnym momencie to wybucha. I wtedy właśnie zaczyna się, nie wiem, wiecie, kryzys wieku średniego, Harley Davidson, kochanka, czerwony samochód, whatever, każdy sam przeżywa, tak? Albo tam pojadę w Bieszczady, wszystko rozwala. Więc ja jestem zwolenniczką tego, żeby w dobrym środowisku profesjonalnym po trochu otworzyć tą pokrywkę, bo może nie trzeba wszystkiego rozwalać, tak? W tej ławce porcelany być może trzeba trochę poprzestawiać jakieś tam filiżanki i już cały kontekst się zmieni. I też dlaczego to jest często takie trudne tematy, postarałam się znaleźć najbardziej taką light wersję obrazku ze śmiercią.
taką niby funny, taką no, weselszą. No, nie chcę tutaj, wiecie, jakieś tam czarne scenariusze, ale to niestety prawda, że często śmierć, o właśnie pokazuje telefon, jak jakiś oglądałam, że tak pokazują starsze osoby telefon, a nowe pokolenie już pokazuje tak, więc możecie zrozumieć, z jakiego pokolenia jestem. Więc dzwoni śmierć i chodzi o to, że albo to jest, słuchajcie, ja sprawdzę, czy ja w ogóle nagrywam. Dobrze, dzięki Bogu nagrywam. Albo to jest, dotyczy ich życia, albo w tym wieku, i w tym mówię o wieku około nawet 30 plus, że dookoła widzimy, że koledzy, koleżanki w bardzo młodym wieku, no niestety doświadczają wylewów, serce przestaje działać i różne takie rzeczy i zaczynamy właśnie takie egzystencjalne pytania się pojawiają. Czy to jest, czy żyję w ogóle swoje życie? I to są takie dwa obszary, duże, jakby określiłam ich tak, takie dwie różne ścieżki, a zaraz wam pokażę takie częste tematy na proces coachingowy. I chcę też powiedzieć, że to jest skala. Ja nie chcę tutaj jakoś dramatyzować, że zawsze jest tak na przykład dramatycznie. I w ogóle polecam wam, żebyście, jak tylko słabe sygnały są, przynajmniej znaleźliście osobę, z którą będziecie pracować, jak będzie gorzej. I w ogóle nie dochodzi do tych skrajnych sytuacji, bo często na przykład do mnie przychodzą ludzie, kiedy już to nie jest na coaching, to jest raczej na terapię taką z wprowadzeniem leków. Więc przynajmniej jeżeli macie taką możliwość, to proponuję nie dochodzić do tego, tak? Ale jasne, że nie wszystko jest pod naszą kontrolą, ale jeżeli oglądacie to wideo i wiecie, że już są jakieś słabe sygnały, to przynajmniej znajdźcie sobie osoby, do których będziecie mogli uderzyć, jak będzie stan, jak będziecie wiedzieć, że trend jest w gorszą stronę. Albo jak będziecie na odwrót przyspieszać i będziecie widzieć, że potrzebujecie takiego boostu, tak, że potrzebujecie szybciej, sprawniej czegoś osiągnąć, tak, że macie jakieś opportunity, nie wiem, dostajecie właśnie inwestycje i no wiecie, że będzie rozrastał się zespół, nie wiem, że będzie się mocno zwiększać prędkość i już na kole zapasowym nie pojedziecie, albo przynajmniej bardzo krótko pojedziecie, tak? Więc żeby o tym pomyśleć strategicznie. Więc jakie są częste tematy na proces coachingowy? Od takich bardzo biznesowych, jako strategia rozwoju produktu, partnerstwa, analiza różnych osobowości klientów, ich potrzeb, sprzedaż B2B, B2C, government, klientom, inwestorom, pracownikom, bo to jest też sprzedaż, a tematy związane ze skalowaniem biznesu, wychodzenie na rynki międzynarodowe i zrozumienie takich różnic kulturowych, jak, gdzie będziemy pracować, zarządzać i tak dalej. Później są tematy takie trudne sytuacje, decyzje, prokrastynacja, lęki, wątpliwości, jaką decyzję potrzebuję podjąć w tym momencie na przykład, bo wiem, że niedługo spotkam. Lepiej tak zrozumieć, czego ja naprawdę chcę, wybrać najlepszą opcję, taką w zgodzie ze sobą, stworzyć strategiczny plan, odpowiedni sposób realizacji, zacząć działać, bo wiecie, plan planem, start działania czasami to są bardzo różne rzeczy. I też skutecznie kontynuować, bo też można zacząć, ale później powiedzieć nara i no nie kontynuować, więc często ludzie przychodzą w proces, bo wiedzą, że właśnie w parze iść przez ten las lepiej, tak, że będzie to bardziej motywować w parze z coachem w tym kontekście. Też tematy są budowanie zdrowej komunikacji, słuchanie swoich prawdziwych motywów i motywów innych ludzi, bo to są bardzo często taka cienka materia, tak, że to nie jest takie, że człowiek nam jedno mówi i taką prawdziwą ma motywację. Tak samo z nami, że często jesteśmy przyzwyczajeni mieć jakąś motywację i wydaje nam się, że to jest taka nasza prawdziwa, a okazuje się zupełnie inaczej. Więc zrozumieć siebie. Też rozwiązywać konflikty konstruktywnie, bo konflikty zawsze byli i będą i unikanie konfliktów to jest najgorsze, co można wymyśleć i ważne, żeby ich konstruktywnie rozwiązywać, bo przynajmniej w startupach, w scale-upach to jest number one powód, że biznes się nie udaje, przynajmniej w statystykach, którymi ja operuję.
Też ważne w zdrowej komunikacji to wyrażanie swoich emocji, potrzeb, tak, nauka tego i też odpuszczenie starych żali i uraz. Niestety znam bardzo dużo przykładów, kiedy jakieś stare żale, urazy zabierają ludziom tyle energii z ich życia obecnego, że coś się wydarzyło 10, 5, 15 lat temu, a oni cały czas mają ten żal i stoją, jakby tak kulturalnie powiedzieć, tyłem do swojego życia i cały czas oddają energię temu, co się wydarzyło. Więc jak pamiętacie, ten kamień na punkcie A, jak pokazywałam, ten kamień, który ta pani niesie w górę, czasami bywa tematem w procesie coachingowym samym w sobie, żeby to odpuścić i nie tylko z głowy, tak, że no okej, wybaczam wszystko, ale żeby to było taką prawdą. W ogóle nie mówiłam o tym, ale teraz tutaj powiem, że skuteczny proces odpuszczania na przykład albo zmiany polega na tym, że wy tylko tak historycznie pamiętacie, że kiedyś był jakiś żal czy uraza, jak posługując się tym przykładem, tak? Albo kiedyś działaliście jakoś inaczej, to takie, o, naprawdę? Kiedyś to tak bolało? Że kiedy to jest naprawdę przepracowane, to pamiętacie tylko historycznie o tym. To w ogóle nie triggeruje. I tak możecie też sprawdzać, że coś się zmieniło, tak? Że to w ogóle nie wywołuje jakiejś tam super emocji. Dalej, jakie są tematy jeszcze takie ważne, z którymi ludzie przychodzą na proces coachingowy? To jest też przywództwo, cały ten ogromny obszar przywództwa, budowanie zespołu, komunikacja z kolegami, koleżankami i też stakeholders, takie interesariusze wewnętrzni i zewnętrzni. I też, żeby tworzyć produktywne, owocne relacje, tak, takie win-win dla dwóch stron. Tematy rozwoju kariery, zwiększenia dochodów, maksymalne wykorzystywanie umiejętności, potencjału i w ogóle efektywne zarządzanie zasobami. Tak jak mówiliśmy o tych sportowcach, to chodzi o to, żeby na maksa wydobyć to, co mamy. Tą perłę cudowną, tak, na maksa wykorzystać w dobrym ujęciu tego słowa. Też obszary rozwoju kreatywności, strategicznego myślenia, ustalania priorytetów, Praca nad ograniczającymi przekonaniami w finansach, w życiu osobistym, w karierze, w samoocenie i tak dalej. Tematu z obszaru, i to jest jeden, przynajmniej w mojej praktyce, to jest bardzo częsty temat w ogóle, że mało radości w życiu. Takie, że nic albo mało rzeczy mnie cieszy, takie zmęczenie, już na granicy wypalenia, działanie z przyzwyczajenia, że no dobra, jestem top menedżerem, top menedżerką od lat, no co mam innego robić? Tak, to jest takie, nie ma w tym fanu żadnego, a już niby tak się należy, tak należy robić, a nie ma w tym żadnej radości. I najgłówniejsze, że nie ma, takie jest duże zgubienie, a czego ja naprawdę chcę. Bo czasami gubimy to bardzo, bardzo wcześnie. Że jak te, wiecie, nam mówią, kiedy jesteśmy głodni, kiedy jest nam zimno od małego, to często zatracamy się w tym, że w ogóle czego ja chcę naprawdę, tak? Czucie siebie i swoich motywów. Więc chodzi o to, żeby lepiej zrozumieć siebie, zarządzać swoją energią, zbudować te odpowiednie fundamenty wewnętrzne. Coachingowe podejście nie polega na tym, żeby przywiązać kogoś do siebie na długie lata i żeby być takim zewnętrznym oparciem. Przynajmniej to, jak ja pracuję, bardzo duży fokus jest na to, żeby osoba, coach, osoba, z którą pracuję, nauczyła się budować swoje wewnętrzne oparcie i znaleźć tą taką motywację do działania w zgodzie ze sobą. No i w końcu cieszyć się życiem. Także jest temat mocny całej tej balansu, równowagi, łączenia różnych sfer życia, biznes, hobby, rodzina, zdrowie. I to jasne, że mogą być dysproporcje na jakimś dłuższej linii czasu, że ten rok albo jakiś okres czasu poświęcamy więcej siebie, swojej energii, na przykład biznesowi. Ale to nie znaczy, że to jest całe życie, tak? Bo żeby, jak się mówi, nie obudzić się z ręką w nocniku w pewnym momencie, że to jest jedyne i cała identyfikacja nasza jest sklejona tylko z jednym obszarem, tak? Albo na przykład z rodziną, że nie wiem, jestem matką trójki dzieci, a jak te dzieci wyrastają, to już nie wiem, kim ja jestem, tak? Że tworzenie takiej dywersyfikacji w ogóle sfer swojego życia.
Temat samooceny, pewności siebie i tutaj z takiego punktu widzenia też sprzedaży na rynek, co potrafi, komu to jest potrzebne. Praca z syndromem oszusta to jest bardzo, bardzo mocny temat, bardzo często pojawiający się i też no nawet powiem, że na bardzo wysokich stanowiskach postawiłabym tezę, że jest mocniejszy często. Wydaje się, że ci ludzie niby wiedzą wszystko, MBA, zarządzają latami i wszyscy dookoła jakieś tam podcasty, wywiady, no niby są ekspertami, ekspertkami od wszystkiego. I właśnie wracając do tej samotności liderskiej, często jest tak, że nikomu w ogóle nie mogą powiedzieć, że uważają, że to jest ściema, zaraz odkryją, że w ogóle na niczym się nie znają. Co nie jest prawdą, tak? Że na pewno na czym się znają, a na czym się nie znają. Tak? To nie jest czarno-biały scenariusz, ale chodzi o to, że to jest często takie umniejszanie sobie i dużo obawy, że zaraz zostaną wykryci, zaraz prawda wyjdzie na jaw i ten sam strach bardzo utrudnia w ogóle życie, normalne funkcjonowanie. Więc chodzi o to, żeby przyswoić sobie swoje osiągnięcia w prawdzie, tak? Nie robić tutaj jakichś tam różowych jednorożców, że po prostu jestem idealna. I budowanie takiej silnej, mocnej pozycji negocjacyjnej, tak? Że wiem, co wiem, czego nie wiem, co osiągnęłam, osiągnąłem i to jest moja mocna przewaga na przykład konkurencyjna, więc żeby skutecznie sprzedawać siebie, to jest na przykład na rynku, jak szukamy pracy, jak sprzedajemy się na inne stanowiska albo wewnątrz organizacji. Często jest bardzo dużo polityki w korporacjach albo nawet w mniejszych firmach, scale-upach, wśród co-founderów, liderów, liderek i tak dalej. Tematy takie głębokie i mocne, które często są fundamentalne w ogóle i na tym bazuje reszta, to są tematy odkrycia swojej wielowymiarowości i miłości do siebie. I to są piękne obszary do pracy, kiedy już nam za mały ten kostiumik, jakieś maski jednej czy dwóch. Wiemy, że mamy bardzo dużo pięknych krawędzi tego diamentu i chcemy zabłysnąć całością, tak? Zobaczyć, co my tam mamy i zaakceptować wszystkie swoje jasne i ciemne strony i spojrzeć na to, żeby, wiecie, nie ukrywać coś tam pod plastrami, tak? Żeby poodklejać tak ekologicznie.
Też bardzo mocny jest temat, ostatnio on się nasila, albo dlatego, że ja z tym mocno pracuję, tak, więc może mam skrzywienie tutaj nie reprezentatywne, ale może też związane z tym, że naprawdę nie ma źródeł w tym, jak rozwija się teraz świat, jak dużo jest zmienności, nieprzewidywalności, że nikt nie może nam naprawdę odpowiedzieć, że rób tak lub rób inaczej. Więc częstym tematem pojawia się rozwój intuicji i tego wewnętrznego kompasu. Połączenie ze swoim, nie wiem, wyższym ja, ze wszechświatem, tak, słyszenie siebie, dostrzeganie różnych możliwości, tak, żeby być i sfokusowanym jednocześnie, sfokusowaną, a też równolegle taki ten kandyński, tak, jak ten obraz, żeby widzieć wszystkie możliwości dookoła. Bo często właśnie na tych na dużej prędkości to jest, pierwsze musimy jakby fokusować się, ale też widzieć, co się dzieje dookoła, bo świat cały czas się zmienia. Tutaj nie wystarczy tylko takiej wiedzy z neokorteksu, gdzieś tam 3 książki przeczytać mocno i będę wszystko wiedzieć. Tutaj właśnie chodzi o ten rozwój intuicji, dokonywanie właściwych wyborów, tak, w zgodzie ze swoją prawdą, no i takie głębokie w ogóle tematy, jak poszukiwanie swojego przeznaczenia, misji życiowej, tak, dokąd ja w ogóle tańczę, jak chcę żyć. To są takie częste tematy. Jasne, że różne są wariacje i natężenia też jest bardzo różne.